Witam Państwa. Właśnie przygotowujemy studio MedExpressu w czasie trwania Zjazdu Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. To właśnie tu, w tym miejscu będziemy rozmawiać z wybitnymi neurologami. Będziemy rozmawiać o tym, w jakim kierunku idzie polska neurologia, o tym, jakie są nowe nadzieje dla pacjentów, o nowych opcjach terapeutycznych dla tych, którzy chorują na choroby mózgu. A takich pacjentów jest coraz więcej na świecie i w Polsce. I wydaje się kwestią kluczową, aby przyznać neurologii pozycję priorytetową w systemie ochrony zdrowia. Przed nami wiele ciekawych paneli, dyskusji. Będziemy rozmawiać o strategii polskiej neurologii na najbliższe lata. Polskie Towarzystwo Neurologiczne wspólnie z Uczelnią Łazarskiego przygotowało strategię dla polskiej neurologii. Wskazano też priorytetowe obszary, takie jak choroba Parkinsona, choroba Alzheimera, udary mózgu, padaczka, migreny, a także stwardnienie rozsiane, wskazując, że oczywiście potrzebna jest globalna strategia dla polskiej neurologii, ale także dla poszczególnych jednostek chorobowych także. Tak jak powiedziałam, coraz większa liczba pacjentów powoduje, że musimy zmienić myślenie o polskiej neurologii. Z całą pewnością będzie tutaj trwała bardzo ożywiona dyskusja na ten temat. Zjazd Polskiego Towarzystwa Neurologicznego to także wybór nowych władz i także będziemy Państwu prezentować tego typu newsy. Więc zachęcam wszystkich do oglądania MedExpressu. Zapraszam.